Jeszcze raz, jeszcze raz, tak?
Cały czas musi być nitka i igła na wierzchu. Nie spod spodu, tylko wszystko na wierzchu. I tak o. Tak. Raz z góry, raz z dołu. I znowu z góry i z dołu. I w ten sposób powstaje wzór kurpiowski haft.
Mhm. A to trudno w ogóle jest robić? Jak ktoś pierwszy raz zaczyna robić, to co powinien robić?
No i pierwszy raz to no po prostu patrzeć, patrzeć i cały czas, żeby ta nitka, żeby ta igła była na wierzchu.
Jak?
Bo jeżeli już tam zostanie z drugiej strony, to wtedy już ciężko, już nie wiadomo gdzie wtedy, jak to zacząć.
Mhm. Czyli najpierw nie robić już jakiegoś wzoru od razu pięknej serwety, tylko sobie próbować najpierw.
A tak nic się nie... Tak, próbować na jakimś kawałeczku i najlepiej jest haftować po nitce, tak jak ja tutaj haftuję po nitce, wtedy jest równiutko, każdy ścieg jest ułożony tak równo.
I jakie trzeba wziąć? Płócienko czy na bawełnie też można?
Najlepiej jest haftować na płótnie lnianym, są nitki grubsze i wtedy można, się widzi, jak te nitki lecą i po nich haftować.
Mhm.
Może i na bawełnie, ale to już jest gorzej.
Mhm. A dużo tam trzeba wziąć takiej odległości? Nie, trosze, to drobniutko ma być.
To znaczy, jeśli ktoś się uczy, to większe ściegi. Ja nawet tutaj gdzieś miałam zaczęty.
Mhm.
Jak dzieci robiły.
Mhm.
To można duże ściegi, ja bym nabrała może nitki.